Siemanko, tutaj Daniel, a dzisiaj będę obalał jeden z najpopularniejszych mitów, który rujnuje Twoje postępy, zanim w ogóle je zaczniesz. Tym mitem jest, że jeśli będę trenował więcej, to szybciej zobaczę efekty i będą one lepsze. Wiem, że może zabrzmieć to dziwnie. Chcę być w lepszej formie, chcę lepiej się czuć, chcę mieć lepszą sylwetkę, to powinienem trenować jak najwięcej, prawda? No właśnie, nie do końca i w dzisiejszym odcinku będę chciał Ci to przekazać. Powiem Ci, że ja sam zaczynam od myślenia, że muszę robić jak najwięcej. Codziennie siłownia, chociaż jakiś najmniejszy trening, cardio, robienie kroków, zero dnia wolnego cały czas, poszerzamy swoją granicę do przodu i tak dalej. Ale kontuzja, która zakończyła moją przygodę z piłką, gdzie z jednostek treningowych było bardzo dużo, mecz i moje prywatne aktywności nauczyło mnie jednej rzeczy. Nie chodzi o ilość, chodzi o skuteczność, bo możemy bardzo szybko się przekonać, jakie problemy za tym to niesie. I dzisiaj pokażę Ci dokładnie, dlaczego pięć treningów tygodniowo na start to jest zły pomysł i co rzeczywiście naprawdę działa, żeby mieć efekty. Pierwszą taką rzeczą to jest wypalenie. No i możemy się zgodzić. pięć treningów w tygodniu to jest ogromne obciążenie nie tylko dla fizycznie dla naszego organizmu, ale również psychicznie dla naszej głowy. Nasze ciało się oczywiście męczy przez to, że nie ma czasu na regenerację, ale nasz umysł zaczyna się buntować i tracimy motywację, tym bardziej na przykład jeżeli te treningi jeszcze nie są dostosowane do nas i do naszego stylu życia, a raczej każda osoba, która pracuje, ma rodzinę i nie chce, żeby to było całym jej życiem, no to poświęcanie pięć dni w tygodniu na trening gryzie się z tym, jak ten harmonogram wyglądał danej osoby. Czyli przypuśćmy, zaczynasz teraz od zera, rzucasz się na bardzo głęboką wodę, no i po dwóch tygodniach nie możesz na oczy patrzeć na siłownię i po prostu nie masz ochoty, jeżeli słyszysz o treningu, pilnowaniu jedzenia, po prostu w formie, w formie swojego życia. Więc mówisz sobie, dobra, wolę nie mieć formy, być przypuśćmy gruby, źle się czuć w swoim ciele, niż jeżeli to ma mieć takie konsekwencje i muszę brać za to taką odpowiedzialność. No i wracasz do punktu wyjścia i to problem nie jest w dyscyplinie, tylko problemu strategii, której po prostu zwyczajnie używasz. I tutaj właśnie na wykresie chciałem pokazać, jak spada motywacja przy zbyt intensywnym planie. Na różowo są zaznaczone pięć treningów na tydzień, a na niebiesko trzy treningi tygodniowo. Jak widzimy, wraz z każdym tygodniem mniej więcej motywacja utrzymuje się na podobnych poziomach, jeżeli chodzi o trzy treningi w tygodniu, no bo wiadomo, motywacja jest po prostu chwiejna, czasem będzie cięższy tydzień, czasem będzie lżejszy tydzień, więc ta motywacja jest umiarkowana, chociaż jeżeli robimy efekty, no to sami napędzamy się, jeżeli chodzi o ciśnięcie dalej. Jednak kiedy mamy zbyt duży nakład treningów, to motywacja bardzo szybko nam spada, co dodatkowo buduje to, że zbyt dużo treningów powoduje, że nie mamy efektów. Jak nie mamy efektów, to się znużamy, że tyle poświęcamy czasu względem na przykład właśnie rodziny, innych swoich hobby czy, czy pracy i nie ma efektów, więc automatycznie ta motywacja jeszcze bardziej nam spada. Więc jeżeli byśmy chcieli jak najbardziej podsumować to, to nie lewą stroną idziemy, tylko z prawą, czyli nie na hura, tylko z planem, czyli nie startujemy od pięciu treningów jeszcze mocno intensywnych albo jakichś losowych z internetu, tylko trzy na przykład jakościowe treningi, czyli nie braku planu regeneracji, tylko realny plan dostosowany do Twojego kalendarza, do Twojej rodziny, do Twojego życia po prostu. Żebyś skupił się na tej regeneracji i śnie, żeby to też było częścią naszego planu. Po lewej stronie mamy chaos kompletny, czyli cardio, siłownia, brak struktury, nie wiemy co kiedy, po prostu kiedy na coś jedziemy, to po prostu jedziemy. No i zdziwienie, że jest zmęczenie po dwóch tygodniach. Tutaj odżywianie też jest bez restrykcji i po prostu to powoduje, że mamy po lewej zero zmian, a po prawej stałe wyniki, które po prostu z tygodnia na tydzień cały czas przychodzą. Drugą właśnie taką przyczyną to są kontuzje, czyli im więcej trenujesz bez przygotowania, tym większe masz ryzyko kontuzji, z czym ja też również się spotkałem, gdy doznałem kontuzji podczas grania w piłkę nożną. I stawy są przeciążone. Mięśnie nie zdążają się regenerować, bo jest po prostu za mało czasu. I powstają takie małe mikrourazy, które potem, o, boli, dobra, przejdzie potem i tak dalej, i tak dalej, które zamieniają się potem w coś poważnego. A to wszystko prowadzi do tak prostej rzeczy, że jest kontuzja, po kontuzji jest przymusowa przerwa, no bo coś boli, nie możemy czegoś robić. Jest frustracja, że jest ta przerwa i po frustracji jest koniec planu. Czyli takie błędne koło, które poka- potem Ci pokażę, jak to wygląda, czyli że mamy kontuzję, potem mamy przymusową przerwę, no bo musimy, jest ta frustracja i koniec planu i lepiej znowu. Po co mam męczyć się, jak potem znowu będę miał kontuzję i będę musiał wszystko zaczynać od nowa, prawda? Tutaj na wykresie widzimy bardzo dokładnie ryzyko kontuzji versus liczba treningów w tygodniu bez odpowiedniego przygotowania. Po lewej stronie mamy ryzyko kontuzji w procentach wyrażonych i liczba treningów tygodniowo. Jak widzimy, im częściej i im dłużej, jeżeli chodzi o regularność, będziemy trenować wraz z dużą ilością treningów bez odpowiedniego przygotowania, no to zauważymy, że ryzyko kontuzji przy sześciu czy pięciu treningach tygodniowo zwiększa się naprawdę prawie kilkanaście razy. No i właśnie, jeżeli chodzi o te błędne koło, o którym wspomniałem, czyli zaczynamy z entuzjazmem, jedziemy, jedziemy z koksem, ciśniemy, trenujemy zbyt intensywnie, bo mamy ogromną motywację, to jest ten rok, to jest ten miesiąc, to jest ten poniedziałek, ciśniemy, pięć razy w tygodniu, ciśniemy, ciśniemy. Ciało się nie regeneruje, jesteś niewyspany, denerwuje cię to. Nagle zaczyna cię bolić bark, bolą cię plecy, nie regeneruje się. Mówisz, dobra, odpocznę sobie chwilę, yy, albo na przykład coś poważniejszego sobie zrobię, pójdziesz do fizjoterapeuty, fizjoterapeuta nie, musisz odpocząć dwa trzy tygodnie. Przerwa.
Potem spada motywacja, mm, wracasz do starych nawyków i tak dalej, i tak dalej. No i potem odpuszczasz plan, a to w sumie po co wracać na tą siłownię, jak ja już trzy tygodnie na nią nie chodzę i wracasz od początku, znowu ileś tam przerwy i znowu zaczynasz z entuzjazmem. Te błędne koło pokazuje, jak bardzo intensywne treningi przeszkadzają nam w stałym progresie. Trzecią taką przyczyną to jest spadek metabolizmu. I to brzmi trochę paradoksalnie, bo dużo treningów równa się po prostu wolniejszy metabolizm. Twój organizm zacznie się zwyczajnie bronić. Zaczyna spalać mniej kalorii, żeby się ratować, bo musimy wiedzieć, że nasz organizm jako główną zasadę, jaką przyjmuje, to jest przetrwać. Więc będziesz miał po prostu mniej aktywności spontanicznej, będziesz miał mniej energii i po prostu mniej będziesz się ruszał w ciągu dnia, no i efekty będą odwrotne do takich, których sobie zamierzyłeś. Ten wykres pokazuje super, jak spadek spontanicznej aktywności, czyli w skrócie N I T, przy przetrenowaniu, czyli jeżeli mamy poziom aktywności spontanicznej sto procent, to kolejne dni intensywnych treningów po samym jednym tygodniu jest to spadek o połowę naszej aktywności spontanicznej. Aktywnością spontanicznej są nasza gestykulacja, nasze przypadkowe ruchy, ilość rozmów i tak dalej, i tak dalej. A żeby to, co mówię, miało jeszcze większe przełożenie na fakty, mamy tutaj badanie pierwsze, w której badanie to wykazało, że organizm adaptuje się do zwiększonej aktywności fizycznej poprzez zmniejszenie wydatku energetycznego w innych obszarach. Są to na przykład właśnie aktywność spontaniczna czy nasze funkcje hormonalne. Natomiast w drugim badaniu, który tutaj również jest link, badanie wykazało, że osoby, które są na deficycie kalorycznym plus w treningu bardzo ciężkim często kompensują brak energii zmniejszoną aktywnością spontaniczną, co po prostu przekłada się na to, że co z tego, że będziemy więcej trenować, jak odpuścimy to w naszych spontanicznych aktywnościach, co przełoży się automatycznie na to, że będziemy tych kalorii spalać mniej. No i na przykładzie naszych podopiecznych mogę pokazać, że my maksymalnie trenujemy trzy razy w tygodniu. Dostosowujemy taktykę pod każdą osobę z osobna, której pasuje dany system pod jej harmonogram pracy, rodzinę i po prostu to, co chce osiągnąć. Często najlepiej, jeżeli dzielimy to na góra, dół oraz full body workout, wtedy przetrenowujemy dwie partie tygodniowo, czyli tyle, ile najlepiej wystarcza do progresu. Często łączymy dół z barkami w takim przypadku, no i często trenujemy również w domu, jeżeli jakaś osoba nie chce iść na siłownię. Tak samo bardzo ważne jest utrzymanie regeneracji i harmonogramu snu po prostu w naszym planie. Żeby to nie było coś dodatkowego, tylko uświadomić sobie, jak bardzo ważna jest regeneracja dla naszego organizmu. Czyli my też również skupiamy się nad tym naszymi podopiecznymi, żeby ten harmonogram snu był jak najbardziej przygotowany pod nich, pod ich styl życia, pod styl ich pracy i tak dalej, i tak dalej.
ale również, żeby to miało nam efekty, dawało na siłowni i w codziennym samopoczuciu, bo o to realnie chodzi. Czyli tutaj, kiedy jest porównanie do kiedyś, że z dziewięć na dziesięć w porównaniu do kiedyś starszej higieny snu, kiedy nie współpracował ktoś z nami, albo mocne dziewięć na dziesięć, bo cztery dni z rzędu ponad siedem godzin snu, gdzie pozostało około sześciu, gdzie tu były problemy na przykład, że spanie po trzy cztery godziny, powoduje nam to, że zwiększona ilość snu będzie powodowało nam lepszą regenerację, lepszy progres na siłowni i lepsze efekty. Pamiętajmy też, że tu nie chodzi tylko o samą ilość snu, tylko również jakość tego snu, więc tutaj też mocno dbamy o to, żeby rzeczywiście, jeżeli ktoś już śpi te siedem, osiem, dziewięć godzin, żeby rzeczywiście dawało one maksimum naszego potencjału. Dlatego czasami konsekwencja i regularność jest lepsza od ilości. Jeżeli chcesz prawdziwych efektów, które utrzymają się z tobą długoterminowo, przestań działać impulsywnie. Zamiast zaczynać z maksymalnym gazem i odpuszczać po dwóch tygodniach, stwórz sobie strategię i plan działania, który efektywnie będzie Ci pomagał tygodniami, miesiącami, latami i będzie Ci dawał regularne efekty. No i gwarantuję Ci, wtedy dojdziesz do formy, o której marzysz od dawna. Chciałbyś dostać taką strategię dopasowaną stricte pod Ciebie i Twój styl życia? W opisie poniżej znajdziesz link do umówienia się ze mną na bezpłatną rozmowę, gdzie przeprowadzimy Twój audyt zdrowia, sprawdzę, czy realnie mogę Ci pomóc i wtedy zbudujemy odpowiednią taktykę dla Ciebie. Dzięki, że dotrwałeś do tego momentu. Siemanko i widzimy się w następnym odcinku.